Można odczuć Jego litość, można odczuć podniesienie przez Niego i łaskę, którą nam okazuje. To jest najlepsza rzecz, którą my mamy od Boga, łaskę, tak? Wiele przeskrobaliśmy, ale wiele nam zostało darowane. I tak jak mówi Ewangelia Jana, odchodzili od najstarszego do najmłodszego. Bóg jest naprawdę Bogiem łaski. Ja nigdy nie pozwolę oderwać się od łaski. Ludzie będą nakładali na ludzi brzemiona. Wiecie, że to ludzie są ekspertami od nakładania brzemion, praw. Tego nie możesz, tak nie możesz żyć, tego nie możesz robić, to dla ciebie jest niepoprawne. Ja wiem, że ja jako pastor, jako pasterz, dla tych, których jestem pasterzem, muszę też nieraz trudne sytuacje poruszać, ale ja zawsze kieruję ludzi do Słowa Bożego. I my się tego samego trzymajmy, tak? Wiemy, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwym. On podnosi się, aby się nad nami zlitować, aby nam okazać swoją łaskę. I jest też Bogiem prawa. Więc prawo, sprawiedliwość, tak, to są cechy, które musimy też w sobie wypracowywać. I jeszcze mam chyba jeden fragment z listu do Rzymian. On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nami, z Nim, z Jezusem Chrystusem darować nam wszystkiego. To jest też dla osób, które zmagają się z jakimiś niedoskonałościami jeszcze w życiu, tak? Które jeszcze przechodzą pewne rzeczy i te rzeczy wracają. Ja mówię, Bóg naprawdę ma dużo miłosierdzia dla nas, bo to jest też zachętą ze Słowa Bożego. Jeśli my okazujemy miłosierdzie do innych, tak? Nie osąd, tylko miłosierdzie, to mamy też prawo do miłosierdzia Pańskiego, tak? I ten werset jest takim kluczowym wersetem, żeby uwierzyć w to, że gdy diabeł przychodzi ciebie oskarżać, to ty możesz mu odpowiedzieć tym wersetem, że Bóg nawet swojego Syna nie oszczędził, za mnie go wydał i jakże mógłby mi nie darować. Ludzie będą często nas oskarżać, to nie tak robisz, to nie tak. Więc gdy taka sytuacja ciebie spotka, gdy taka sytuacja ciebie dołuje, gdy taka sytuacja wprowadza do twojego życia jakiś lęk, strach, tak, to zacznij ogłaszać ten werset, wykrzycz go diabłu głośniej niż on krzyczy. No i na zachętę mam zaakcentowane z psalmów z 16:6. Bardzo zachęcam was, żebyście w ogóle to podkreślili w swoich Bibliach, bo to jest też bardzo ważne słowo wyznania, wyznania wiary, że nasza część, moja część przypadła w miejscach uroczych, tak? Moja część nie przypadła w szpitalu imienia Kopernika, moja część nie przypada w szpitalu na Zaspie, tylko moja część przypada w miejscu uroczych i także dziedzictwo, które mam w Chrystusie Jezusie, moje dziedzictwo podoba mi się. To był Wyznanie, modlitwa Dawida, gdy przechodził bardzo trudną sytuację w swoim życiu, ale on wierzył w to, że nieszczęście, dramat, tragedia nie będzie trwała wiecznie. My wiemy już to z Nowego Przymierza, że Bóg nie pozwoli, tak jest napisane, aby ktokolwiek z nas przechodził jakieś dramaty, tragedie i nie miał do tego sił. A w ogóle zachętą jest słowo, które tam jest użyte, że po krótkotrwałych cierpieniach waszych, tak? Po krótkotrwałych. Krótkotrwałe. Jeśli coś w naszym życiu ma długi czas, tak, jakiś dramat czy tragedia długo trwa, to ona jest nielegalnie, więc trzeba się powołać na Słowo Boże. Trzeba ogłaszać to, że moja część, mój udział, moje dziedzictwo przypada w miejscach uroczych, tak, i ono mi się podoba. I możesz tego jeszcze nie widzieć dzisiaj. Możesz jeszcze tego nie zobaczyć za tydzień, ale zapewniam cię, gdy staniesz w wyłomie z modlitwą, gdy zaczniesz akcentować tak wszystko na to, że w Chrystusie Jezusie ci się powiedzie, to zobaczysz cud w swoim życiu. I ostatnim chyba wersetem, który tu zaznaczyłem, jest z Księgi Jozuego, tak? Bóg, który też go podnosi, który go wspiera, który mu obiecuje, że będzie z nim, mówi wprost do nas, do mnie i do ciebie, bądź mocny. Tu nie pisze, bądź zasmarkany, bądź zapłakany, użalaj się nad sobą, tak? Mów wszystkim na Facebooku, jakie dramaty cię dotykają, tylko to jest napisane, bądź mocny i mężny i nie bój się i nie lękaj, bo ja, Pan Bóg Twój, będę z Tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. I to jest motto, które chcę Wam dzisiaj, tą złotą myśl przekazać, tak? Na nadchodzące problemy, na nadchodzące dramaty, na chorobę, z którą się zmierzamy. Pan jest z nami, nigdy od nas nie odstąpi, nigdy nas nie opuści i nigdy się na Nim nie zawiedziemy. Amen. To są obietnice ze Słowa Bożego. Dlatego nie kreujmy naszego życia w oparciu o media, o to, co słyszymy w wiadomościach, bo dobrze wiemy, jaki to ma kierunek. Kierunek ma jeden, zmianę czasów, tak? I ta zmiana czasów bardzo szybko następuje. My mamy oczekiwać pomocy od Ojca naszego z nieba, być wiernym Jego Słowu, oczekiwać Jego obietnic i wierzyć w to, że nasze dziedzictwo będzie w miejscach uroczych, tak? A nie w jakichś tam grajdołach z chorobą, z nieszczęściem i z dramatem. Amen. Dobrej niedzieli wam wszystkim, dobrego tygodnia wam wszystkim. Zachęcam.